Dzisiaj poświęcę upadek Ikara M cztery, moją M cztery, którą nosiłem do, do tej pory, czyli w sumie przez półtorej miesiąca się u mnie w ekwipunku uchowała. Dzisiaj ją sprzedam, aby zrobić serię openingów w C S ie. Także klikam i w pół sekundy mi się pojawia balans dwa tysiące czterysta. Także na każdym odcinku z openingów w C S ie będę otwierał po trzydzieści skrzynek yy, różnych. Te oczywiście, które wybiorę, oczywiście z tych droższych. Te kosztują po osiem złotych, każdy klucz po chyba jedenaście złotych, więc około dwadzieścia złotych za skrzynkę, trzydzieści. No nie chce mi się tego liczyć, ale wiecie, że to jest całkiem drogi opening na te trzydzieści skrzynek nawet. Więc zostaw łapkę w górę, dziękuję ci bardzo, drogi widzu z góry. No i lecimy, nie przedłużając. Skinkantor kropka com, czyli strona do natychmiastowej sprzedaży skórek na realną gotówę. Wystarczy zalogować się w prawym górnym rogu, wpisać w to miejsce kod D M G, który da ci bonus do każdej transakcji pięć procent więcej, zaznaczyć cały syf lub lepsze itemy, których nie chcesz i wybrać metody płatności. Macie ich sporo, może być to PayPal, gift cardy lub kryptowaluty. Następnie kliknąć odbierz pieniądze, a strona sama stworzy ofertę wymiany i wypłaci ci natychmiastowo siano. No i pamiętaj, że im częściej będziesz sprzedawał skiny, tym więcej będziesz miał z nich procent. Także pamiętaj, kod D M G. Także modlimy się o coś, co będzie kosztowało więcej niż dwa tysiące pięćset złotych, yy, żeby opening po prostu nam się zwrócił. Znaczy w ciągu kolejnych odcinków, mam nadzieję na dwie takie rzeczy. Po prostu chciałem w końcu coś pomnożyć. A jeżeli nic mi nie wypadnie, no to tak jak zawsze nic się nie stanie. Po prostu jak zwykle straciłem pieniądze. Po to tu jesteście, po to się spotykamy cyklicznie co trzy, co cztery dni na openingu w C S ie, żeby trochę sianka. Dwa fioletowe, więc zapowiada się dobrze, byle żeby po prostu wypadło coś, na co mogę dać na miniaturkę. To jest najważniejsze, bo nie chciałbym was clickbaitować jakimś czerwonym skinem, którego nigdy nie było. A co tak dużo osób robi. A ja przynajmniej trwam w postanowieniu, żeby tego nie robić. No, jakoś tak idzie. O, czerwony przeleciał, mamy miniaturkę. Ja pierdolę. Dobra, piąta skrzynka prawdopodobnie. StatTraku, cienisty królik, Factory New StatTrak, cienisty królik, to powinno być drogie. Zaraz sprawdzimy sobie cenę, nowy Steam całkiem fajnie wygląda. pięćset dwadzieścia trzy złote, oczywiście żartuję, czterdzieści osiem złotych, to jest całkiem dobrze, bo to prawie dwuipółkrotność, yy, za otwarcie. No dobra, ciśniemy dalej. Jak sami wiecie, też skończyłem y, turniej organizowany u Multiego. Niestety nie udało się wygrać, niestety nie udało się zdobyć chyba nawet czterech rund w dwóch meczach, bo to było w systemie, w systemie B O trzy i dwie pierwsze mapy przegraliśmy y, na Ziuty, tak się nazywała ta, y, tak się nazywał ten team. Tam był Pago, Remsua, Kasia i niestety innych ludzi już tam nie zapamiętałem.
No, nie przygotowałem się aż tak bardzo.
Boże, to miało taki potencjał! To miało taki potencjał! Niestety nie udało się. Niestety nie udało się. D M G ee, z Digla. Z noża! Czy będziemy mieli...
I z kosy, z kosy!
Mamy! Mamy kosę!
Tak
Mój Boże!
jest!
D M G!
Mamy pierwszą kosę w turnieju!
Tak jest!
Podejrzewałem, że będzie prościej, a wyszło na to, że było trudno. Z tego co pamiętam, to chyba zrobiłem <clears throat> mniej niż sześćdziesiąt killi w obu mapach.
Boże, czy D M G właśnie odpalił jakiegoś yy, spinbota?
Oho!
Boże, czy mamy to na żywo?
Oho!
Czy mamy to na żywo?
Mamy to na żywo, halo!
Czy mamy to na żywo? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, moi drodzy?
Co i tak jest całkiem sporym wynikiem, ale no patrząc na to, że nikt z mojej drużyny nie zabijał, no to jednak to cienki wynik, no bo chciałem wygrać. Chciałem zagrać we wtorek jeszcze w tych półfinałach czy gdzieś tam. Nie mówiłem, że do finału dotrę. O, Duality. Nie mówiłem, że do, do finału dotrę, ale czułem, że możemy być mocniejsi niż, yy, niż jakiś tam team. <clears throat> pięćdziesiąt pięć złotych. No proszę bardzo. No, profitu nie ma i prawdopodobnie nie będzie. Ale... Ale coś tam się zaczęło tlić. M P dziewięć. Dobra. Lecimy, lecimy. <clears throat> Także... No cóż, o proszę. Neokrólowa. Niestety w słabej jakości, więc nawet nie ma co tego liczyć. Oh. Mam nadzieję, że między wami na YouTubie są jeszcze widzowie z Twitcha i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że trochę przepraszam za taką małą regularność i nawet w filmach na YouTubie, gdzie te filmy już się tak nie pojawiają tak często i za moją brak, brak mojej regularności, w ogóle całkowity brak regularności na Twitchu, no ale no, ja przepraszam praktycznie cyklicznie już co, co, co dwa tygodnie, bo jakoś tak mi wypada, że co dwa tygodnie mam jakiś taki dziwny stan, że mi się totalnie nic nie chce i wolę się tak rozjechać chujem do góry i, i se leżę. Nic więcej nie robię wtedy. No, poza graniem w T F T, nowy sezon wyszedł, to gram, ale to tak po prostu... Każdy z was ma na przykład coś takiego, że jest taki gorszy humor, nie? Danego dnia. No i nic, nic na to nie wpłynie. A przynajmniej nic, co robię, nie wpływa na to, że, jest, że mam lepszy, lepszy dzień. Może kosa w C S-ie by to uratowała. Może nawet dwie pod rząd. No.
Było blisko w każdym razie. Jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent szans. Rebellion. No dobra, jeszcze dwie, ale spokojnie. Tym razem są dłuższe openingi po trzydzieści skrzynek, więc jeszcze dziesięć dokupię. Ale to drogo całkiem wychodzi. Bo to co najmniej siedem stówek? Nie, sześć stówek? Jakoś tak, na ten odcinek. Budżet coraz większy, a łapek coraz mniej. P dwieście. No dobra, no pierwsze dwa dropy w zasadzie z tej skrzynki, znaczy pierwsze dwa dropy, które wylosowałem, nie są takie złe. I ja sugeruję, żeby losować wśród was te ładniejsze skiny. Nie mówię, że jakieś droższe, ale te ładniejsze, no bo kto chciałby takiego Glocka osiemnaście? Okej, zaraz się zdarzy jakiś Janek i powie, że ja chcę. Ale na przykład już taka A W P, no to już jest ładniejsza, więc sugerowałbym, przepraszam, sugerowałbym ją rozdać. Także zostaw swój trade link w komentarzu, ewentualnie trade w info. Ja tą A W P zostawiam i za tydzień, jak ten trademan się skończy, to no komuś ją wyślę, zobaczymy komu. Oczywiście liczy, liczą się tylko komentarze spod tego odcinka, a nie, że w kolejnym odcinku napiszesz komentarz i on się zalicza. To nie, tylko spod tego. Kto dotarł do tego momentu, to ma jeszcze szansę wygrać. Zobaczymy. Co to za banan? Tak blisko, a tak daleko. Szkoda, że już kosa nie przelatuje. Tak, tak mi brakuje tego żółtego na ekraniku, że chociażbym zobaczył, jak to wygląda. No. To nie była kosa. Zostało pięć skrzynek. Całkiem długo mi się wydaje, to otwieram już. Przynajmniej nagranie trwa z piętnaście minut. O. No niestety nie było to w Factory New. No i nie było w StatTraku. Różowy. Nic. Zostały trzy na moje nieszczęście. Tutaj też nic. No kurde, pozbyłem się takiego drogiego przedmiotu i... O, czerwony z przodu, coś tu wróży. Ja nadal wierzę, nie? To nie jest tak, że ja już skończyłem wierzyć. Po prostu czuję, że z tego Icarusa, może nie w tym odcinku, ale w tym za trzy dni, czy za dwa dni, jak go wypuszczę, to coś trafię. <clears throat> Dziękuję wam bardzo serdecznie. Ja idę nagrywać drugi odcinek i tym razem wybiorę jakieś inne skrzynki. Może Spektrum? Zapraszam i siema.